Cześć moi drodzy, witajcie w drugim odcinku z serii Hearthstone Challenge. Tym razem mam dla was coś troszeczkę trudniejszego. Jest to pomysł zasugerowany przez jednego z widzów, a żebyśmy wygrali pojedynek talią, oczywiście szamana, składającą się tylko i wyłącznie z kart z przeciążeniem. Ja troszeczkę to zmodyfikowałem, dodałem tam dwa te żywiołaki, które się pompują od przeciążenia, ale nie mamy lawaszoków, które by nam przeciążenie usuwały, także oprócz tego, że tak powiem, żadnych ułatwień nie ma. Startujemy z pojedynkiem szaman kontra mag. Mamy tutaj w zasadzie praktycznie wszystkie karty, które mają przeciążenie. Było ich bodajże tam o dwie więcej, ale nie wsadzałem wszystkiego, bo po prostu nie było takiej potrzeby. No, mamy rękę całkiem fajną, gdyby oczywiście te karty nie miały przeciążenia, no to mielibyśmy idealny mana curve, to 2, 3, 4. Natomiast no teraz musimy po prostu, nawet 2, 3, 4, 5. No natomiast musimy po prostu zdecydować, jak to wszystko rozegrać. Prawdopodobnie zagramy totemicznego golema, potem Hero Power albo coś za 2 i potem tego szamana Kafardunów. Okej. No cóż, jest to mag, więc najprawdopodobniej spodziewamy się od niego Tempo Mage'a. Nie to, że jest to casual, to też sporo Freeze Mage'ów się tutaj spotyka. Natomiast to już byłby pewny problem. Z czymś szybszym powinniśmy być w stanie sobie poradzić, jeżeli mana curve nam na to pozwoli. Oczywiście ten totemiczny golem jest bardzo dobrym pikiem. On tutaj powiedzmy zapewnia nam całkiem przyjazne trady, że tak się wyrażę. No poszedł nam totem 1-1, także teoretycznie chyba najgorszy z tych, które mogliśmy dostać. Najlepszy byłby healing, bo wtedy moglibyśmy stradować. Tak to, no teoretycznie mamy ten trade, no ale tak jak widzicie, on zabije sobie ten totem i nic z tym nie zrobi. Znaczy nic z tym my nie zrobimy, a gdybyśmy my zaatakowali Harvest Golema, to byłby problem. No już w tym momencie widzimy, że nie jest to tempo, tylko Mech Mage i w związku z tym musimy zacząć się bronić. Doszła nam błyskawica. Dogramy sobie do tego dzikiego ducha i w zasadzie jest całkiem spoko. Teoretycznie na następną turę jesteśmy przeciążeni o 3, więc będziemy mieli tylko dwa many, więc prawdopodobnie zagramy tylko totem, bo raczej pradawna wiedza powiedzmy gdzieś tam dopiero w późniejszej fazie gry nam się przyda. No teraz mamy całkiem dobrą sytuację na stole. Każdy z naszych tauntów traduje z obydwoma jego stronnikami. No i potem trzeba będzie tylko dobić tą pozostałość. Natomiast ma teraz czwartą turę, więc może polecieć Goblin Blast Mage, a to na pewno byłby problem. Coś tutaj targetuje, więc pewnie jest to Frostbolt. Jeżeli Frostbolt, no to oczywiście ma trade'a swoim Harvest Golemem w naszego Wilka plus Ping.
No w rzeczy samej poleciał Frostbolt, więc teraz ma możliwość, powiedzmy, korzystnego trade'a. Natomiast wtedy nie dogra nic na stół i odda nam troszeczkę inicjatywę, mimo tego, że będziemy mieli tylko dwa many. No to gdybyśmy dobrali coś, co kosztuje dwa, jak chociażby kolejny totemiczny golem, no to jesteśmy w domu, tak? No ale zobaczymy, zobaczymy. Jeżeli zdecyduje się na pinga, to nie usuniemy mu mecha. Jeżeli nie, no to mechy moglibyśmy usunąć. Tak to... No, doszła nam burza z piorunami, więc całkiem spoko. No niestety on nadal ma mecha i to mecha, który raczej straduje. Pradawna wiedza, no przeciąży nas za dwa, więc będziemy mieli 4 na tego niszczyciela albo na szamana. Jeżeli byśmy tego nie zrobili, to mielibyśmy 6, czyli teoretycznie totem plus któryś z tych stronników, o których wspominałem. Chyba że dobierzemy, nie wiem, coś jeszcze innego i wtedy będziemy się zastanawiać. Powiedzmy, że spodziewam się, że burza z piorunami prędzej czy później będzie musiała pójść na stół, więc też musimy to przewidzieć. A zagranie totemu teraz przybliża nas do zagrania totemu tego ze Spell Power. No mamy pyłowego diablika, ale to na pewno nie jest to, co chcemy zagrywać. Niszczyciel jest spoko, nawet jeżeli dostanie tutaj Fireballa, to tym lepiej dla nas, tak, bo Fireball wtedy nie poleci w naszą twarz, a jeżeli on tego Fireballa nie ma, no to oczywiście ma problem, bo musi przebić się przez nasz Taunt Totem. Na następną turę będziemy mieli 6 many, więc mamy możliwość zagrania pyłowego diablika, na przykład i zgładziciela, albo tego szamana i Hero Power. No ten pyłowy diablik jest oczywiście najgorszą kartą w naszej talii, nawet gorszą niż pradawna wiedza, która jest gorszą wersją Arcane Intellectu. Natomiast w tej chwili zagrywanie zgładziciela raczej nam się nie przyda, bo musielibyśmy wtedy przyjąć 8 punktów obrażeń na twarz, a to niekoniecznie jest to, co byśmy chcieli robić. Zagranie tego w połączeniu z burzą piorunów na pewno byłoby fajną opcją, ale to zaraz się przekonamy, co nasz przeciwnik jeszcze zrobi. Czy on jest rozowy gus,
Mogę naprawić wszystko.
czyli różowy cokolwiek. Okej, wyzwolony żywiołak jest jak najbardziej spoko, bo pozwala nam w tej chwili zagrać burzę piorunów. Burzę z piorunami, przepraszam. No bo żywiołak będzie na 3-5, więc jeżeli Drake w niego strajduje, to gościu musi użyć Hero Power, czyli zagra tylko coś za 5, a nie zagra na przykład Doktora Booma albo ewentualnie, nie wiem, Antonidasa czy coś takiego, bo na Antonidasa oczywiście mamy w tej chwili 0 odpowiedzi i gdyby go zagrał, to po prostu mamy po grze, natomiast w tym momencie No, jesteśmy w miarę komfortowej sytuacji. Na następną turę będziemy mieli 6 many, więc mamy możliwość w końcu tego szamana zagrać i Hero Power albo Zgładziciela i być może tego pyłowego diablika.
Co tu robić?
No, zobaczymy jeszcze. Generalnie każda karta, którą zagramy, podpompuje tego naszego
Trzeba gdzieś pomajstrować?
żywiołaka, więc tym lepiej dla nas, tak? Reversing switch? No byłoby trochę szkoda.
Kończy mi się czas.
Aha. Ech, jedyne oprócz zamrażania, które by mu cokolwiek dało, no ale przynajmniej ten Drake poszedł w cholerę. No doszedł nam żywiołak ziemi, więc to jest stanowczo moment, kiedy możemy go zagrać. Dlatego, że podejrzewam, że gdyby on miał Fireballa, to by go użył na tego żywiołaka. Jeżeli Fireballa nie miał, no to znaczy, że musi tych dwóch swoich stronników stradować i jeszcze użyć Hero Power, więc wtedy nasz ten diablik przeżyje. Zobaczymy. <coughs> Zobaczymy. Generalnie no może zawsze zabić naszego pyłowego diablika i w ogóle nie atakować, no ale to nam z kolei daje całkiem przyjemne trady. Na następną turę co prawda będziemy mieli tylko 4 many, no ale nie powinien to być problem. No spoko, dzięki ziom, i tak chciałem to zaatakować. Eksplozja lawy w tym momencie się tutaj nie przyda. Zagramy tego szamana. No i nawet teoretycznie mamy szansę na lethal, jeżeli nasz stół by został w takiej odsłonie, że tak powiem, w jakiej jest. Chociaż nie, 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 nie mamy szans na lethal. Bylibyśmy one off, bo mamy przeciążenie. Bo liczę oczywiście, że ten szaman trafiłby 2 razy za 10, w sensie 2 razy za 5, czyli za 10, plus 7 to jest 17, plus 4 z zgładziciela to jest 21, no i eksplozja lawy jest za 5, bo nie będzie nas stać na totem, który być może dałby nam ten jeden punkcik spell power. No ale zobaczymy. Gościu generalnie ma taką sytuację, że nadal musi stradować z naszym żywiołakiem obydwu swoich stronników. On nie zdecydował się na to.
Kończy mi się czas.
Okej, zdecydował się z kolei wysypać się dość mocno. <clears throat> O, tutaj ten topór akurat niewiele nam pomaga. Na pewno trzeba zobaczyć, co się stanie z tym szamanem, a potem prawdopodobnie użyć zgładziciela i eksplozji lawy, żeby coś tam wyczyścić dalej.
Dobre zagranie.
Zostało nam 9 kryształków, no bo ten szaman przeładował nas tylko za jeden. No jeżeli pójdzie w face, to jest fajnie, no nie poszedł w face. Ale to nic, zabił jednego ze stronników, więc jest spoko. Możemy z Gładzicielem usunąć 2-1 bez problemu. No i eksplozją lawy usunąć 4-4. Zobaczymy jeszcze, co nam tutaj dojdzie. Mamy trzask, więc teoretycznie mamy szansę na lethal w następnej turze, bo mamy 5 plus no, 4 do 7, czyli no średnio licząc jakieś 11-12 punktów obrażeń, ze spell power jakieś 13-14, także gdybyśmy trafili 14 faktycznie, no to mamy lethal z bronią. Jeżeli dojdzie nam jeszcze jakikolwiek czar, no to również jesteśmy w domu. Tak naprawdę trafiliśmy na agresywną talię, bo Mech Mage jest na pewno agresywną talią, co prawda trochę bardziej walczy o board control niż normalne takie aggro jak Hunter na przykład. Natomiast problem polega na tym, że mieliśmy całkiem sensowne odpowiedzi, szczególnie to zagranie ze Spirit Wolfami nam tutaj sporo dało. No nas oczywiście teraz zamrozi, natomiast <laughs> nadal jesteśmy na 26 życia, więc tutaj nic złego się na pewno nie stanie. Musimy po prostu nie być zamrożeni chociaż przez chwilę. Doszedł drugi niszczyciel. To jest całkiem spoko, jak dogramy totem, to być może dojdzie nam taunt, więc to też nas trochę ochroni. No i dokładnie taunt. <clears throat> Drugi raz wyrolowaliśmy 7-6, tak by the way. Z tego no, ognistego ciopciaka. No tak, teraz jeżeli on chce nas zamrozić, to nie ma tak do końca łatwego trade'a. Z kolei jeżeli nas nie zamrozi, to my mamy szansę na lethal, tak jak wspominałem. No okej, teraz te szanse są trochę mniejsze. On tutaj kombinuje. Aha, to jest plan. No idealnie wyszło dla niego, oczywiście. Jeżeli dostanie taunta, no to mamy troszeczkę problem. No mamy 5, a nie, to nie jest 4 do 7, tylko 3 do 6, sorry. Czyli mamy co najmniej 8, maksymalnie 11, ale możemy jeszcze coś dobrać. Rozwidlona błyskawica jest tutaj w sumie ok. Szczególnie, że mamy jeszcze broń do stradowania, tak naprawdę nie musimy tutaj koniecznie zabijać go w tej turze, bo raczej nie jesteśmy martwi.
Okej, to w zasadzie całkiem spoko. Możemy mu wyczyścić tych dwóch stronników i zostawić go z jednym tylko, który no, teoretycznie traduje z naszymi dwoma. Gramy pyłowego diablika, no bo dlaczego by nie? <clears throat> I tak w następnej turze nie spodziewamy się lethala, raczej spodziewamy się tego, że on nas tutaj jakoś wyczyści.
Dobre zagranie.
Oczywiście pójdzie w to ping. Drugi golem zbożowy. No tutaj Frostbolt byłby problemem, natomiast Frostbolt nie doszedł. No to tam doszła błyskawica, więc jak najbardziej jesteśmy zadowoleni. Nawet jeżeli zbijemy się tutaj do 11, to i tak jesteśmy w bezpiecznym zasięgu. On użył jednego Fireballa już do tej pory. Teraz ma 14, więc nawet bez Spell Power powinniśmy mieć lethal z tych trzech czarów, które mamy na ręku. Ewentualnie z wirującym ostrzem na któryś z naszych totemów, który przeżyje. No i jeszcze z bronią, także powinno być git. Wydaje mi się, że on gra bardziej budżetową wersją, bez doktora Booma i bez Antonidasa, albo po prostu ich nie dobrał w tej grze, bo już mamy dawno po 10. turze, a tych kart u niego nie widzieliśmy. No, zaczniemy od małego PM-u. Tutaj oczywiście nawet gdyby taunt poleciał, to nas to nie obchodzi. Ciach, ciach. I nawet gdyby był minimalny hit, to i tak jest dobrze. Był troszeczkę bardziej niż minimalny. Także moi drodzy, jak widzieliście, talią składającą się no praktycznie z samych kart z przeciążeniem, no i te dwa żywiołaki, które się od przeciążenia podpompowują. Udało nam się wygrać z MechMage'em, czyli bardzo agresywną talią. Talią, która opiera się na tempo, a my tego tempo mu nie oddaliśmy. I jak widzicie, udało się czymś właśnie takim ugrać. Neptulona niestety nie zobaczyliśmy w tej grze, natomiast tak jak widzieliście decklistę, wszystkie te karty powiedzmy w taki czy inny sposób spełniły swoje założenie i przydały nam się w tej grze. Także dzięki Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał. Mam nadzieję, że kolejne wyzwania również z przyjemnością obejrzycie, a tymczasem po prostu zapraszam Was do kolejnych filmów. Życzę powodzenia w Waszych grach. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Hej!